Witam serdecznie u moich kurek i przepiórek. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć i pokazać, jak wygląda współpraca przepiórek i kurek. Dlaczego tak? Normalnie mam je osobno, ale że niektóre przepióreczki miały przez kogutki wydropane strasznie plecy, siedziały w klatce osobno, ale doszłam do wniosku, że kochiny są na tyle delikatne i chociaż ogromne, że mogę spróbować je osobno, razem trzy, trzymać. Więc zmieniłam im tutaj ściółkę, wypuściłam przepiórki i muszę powiedzieć, że super współpracują. Wiem, że nie powinno niby się trzymać razem, ale yy, tak jak widać, one sobie tutaj bardzo fajnie radzą. Są zadowolone z dużej przestrzeni, troszkę nam fruwają, ale myślę, że ym, to nie będzie mi przeszkadzało. Ym, nie wiem, dlaczego wszyscy mówią, że nie powinno się trzymać ich, ale z moich obserwacji wynika, że kochiny akurat nic przepiórkom absolutnie nie robią. Także te wielkie olbrzymy nadają się do współpracy z maleńkimi przepiórkami. One się świetnie tu czują, razem sobie jedzą. Małe kochinki dwumiesięczne wyglądają już tak. Przepióreczki, te biedactwa, co je te kogutki tak strasznie wymordowały, odpoczywają sobie, siedzą, jedzą, grzebią, tak jak widać, żad, nikt nikomu nic nie robi. Kąpią się super w piasku, chodzą, nie uciekają, wyjadają te resztki, których kury nie wyjadają, także karma się nie marnuje. No i uważam, że tu nie ma problemu z tym. O, koguty piękne, moje kochinki czteromiesięczne wyglądają już jak olbrzymy, ale są naprawdę takie słodziaki. <laughs> Przestraszył się przepiórki małej. O, i sobie tam siedzą. To jest niesamowity widok. Taka ogromna kura. <laughs> Przepiórka za nim chodzi i wydziobuje mu z między skrzydeł coś.
z między tych piór na nogach, ale <laughs> one nic im nie robią. O, o, jak fajnie. <laughs> Tylko mu przeszkadza, się odsuwa tylko. Także czy razem, czy osobno? Uważam, że z tymi akurat kurami, z tą odmianą można śmiało przepiórki sobie trzymać. Z silkami, tak jak wszyscy twierdzą, że one są bardzo delikatne i spokojne, no ja nie wiem, u mnie nie zdało to egzaminu, więc uważam, że silki wcale nie są takie łagodne dla innych kur, bo mam z nimi troszeczkę problemów, ale to może innym razem. Pozdrawiam serdecznie.